Dobry, dzisiaj zaczynamy odcinek z bardzo, jakby ja mam bardzo dobry humor. Nie wiem jak wy, ale dzisiaj będziemy, yy, jakby zainspirowało mnie coś, co naprawdę jest prześwietne do tego odcinka. I dzisiaj będziemy mieć odcinek pod tytułem Kaja mnie szuka, a później ja Kaję. E, czyli chowanego. E, I tak rzecz mówię. Chwilę wam przerwę.
Marka Mentos jest prześwietna.
Ma takie wspaniałe, aromatyczne smaki. Ja chyba... Patrzcie, ile Kaja zjadła. Ja nie wierzę! Było już cała paczka! Dobra. Y, wylosuję nam od razu dwa już. Ja chyba lubię najbardziej ten różowy smak.
Ale lubię ten żółty.
Tak? No dobra, nieważne.
<laughs> Jaki masz?
Różowy!
Eee!
Żółty!
Eee!
<laughs> Dobra. Bez zbędnego przedłuż...
Czemu ciągle się różowy ci wybiera? Tylko dwa.
Bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odcinka. Dobra, więc Kaja teraz szuka. Zostaw te mentosy, widzicie?
No, tyle zostało, ona zjadła!
Dobra, Kaja teraz będzie liczyła trzy dziesiątki. Ja będę się chowała. Dobra. Dobra, Kaja liczy trzy dziesiątki, a ja idę się szukać i uwaga, od teraz licz. Chodźcie, będzie tam mega ciemno, ale chyba się schowam za kurtyną. Tylko nie mówcie. O Jezus, tu i tak jest ciemno w ogóle. Dobra, ale tak muszę na chwilę mieć, bo inaczej nie mogę. Szuka.
Może patrzcie mnie. Nie ma tu.
Uciekam. Run, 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 run. Dobra, złapałaś mnie. Więc e, teraz ja...
No daj mi telefon.
Co? A, no tak! Dobra, ja liczę trzy, trzy dziesiątki, a Kaja idzie, to nie popsuj.
Uwaga, a start! Nie szybko.
Jesteś mądry i odważny. Masz dobre serce. Dasz radę. Czuję to. Musisz wrócić przed dwunastym uderzeniem zegara. Wiem.
Ojcze, król wyzdrowiał. To cud.
Ruszyła się tutaj coś ruletka.
Czuję się jak nowonarodzony. Ale jak? Przecież byłem
Nie!
zawzięty. Ale
Odwiń się, kochanie. Wow! Dobra. Teraz. A ja mam taką zarąbistą miejscówę. Trzy dziesiątki, pamiętaj. Dobra, czas.
Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Idę do szafy. Tu będzie mega ciemno, więc na chwilę się wyłączam. Kaja mnie odkryje. To wam dopiero włączę, więc nara. Nie znalazł. Normalnie byłam w szafie.
Wiedziałam. Uważaj na Bibi.
A tutaj Bibiszon leży sobie. Piękna. Dobra.
No to kiedyś nagramy Bibi filmik.
Idziemy.
A.
Teraz ostatnia runda. Ja liczę, a Kaja się chowam. E, poczekaj, no. Chodź do pokoju, a nie. Już mi zabiera z łap. A, e, przy okazji zjadłam jednego Mentosa.
No Gabi, no to ja wiem.
<laughs> No dziwisz się. Mentosy są tak pyszne, że nie mogłam się oprzeć.
Dobra, wyrzucam.
Dobra, y, teraz Kaj y, daje telefon i... I zobaczcie. Masz. Liczę do trzydziestu. Raz, dwa.
Ile razy
Gdzie?
To przez chwilę nic nie mówiłam.
Mamo!
A długo szukałaś?
Ojeju, a mam kolejną miejscówkę, bo sobie przeszukałam. Mogę sobie tak... Jest, chodź.
A mogę tak. Au. Au.
Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Nieważne. E, teraz y, ja się chowam. Co to za mina było nowa. Uwaga, teraz ja się chowam, a Kaja szuka.
Oła.
To było, mała być to ostatnia runda, ale
To jest ostatnia nudna.
najgorzej, bo to siedem minut trwa. Dobra, nieważne. E, lecimy z rundą. Którą? Piątą, szóstą nie liczyłam. Napiszcie w komentarzach.
Ej, drugą, drugą.
Która to była? E, jaką drugą? Dobra. Idę, Kaja, trzy dziesiątki, tylko nie szybko.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Kaja, jeszcze nie, jak wyjdę!
Jeden, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście.
Kaja, jak powiedziałam, jak wyjdę. Uwaga, czas, start.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Dobra, jestem w ciemnym miejscu ogólnie.